Witam Was, moi drodzy, w najnowszym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na luźny film TMI TAG, czyli Too Much Information. Bardzo dużo dziewczyn nagrało ten tag, więc stwierdziłam, że również dołączę do tego grona. Jeśli widzieliście już ten tag u kogoś, dajcie również mi kciuka w górę. No i przechodzę do odpowiadania na pytania, bo jest ich dosyć dużo. Mam na sobie sweterek taki ażurowy sweterek z Lidla w miętowym kolorze, który pokazywałam Wam w holu i w filmikach z ciuchami z Lidla, które podlinkuję Wam tutaj. No tak, byłam zakochana i w chwili obecnej jestem zakochana. Czy miałam straszne zerwanie? No, byłam nastolatką, więc każde zerwanie było bardzo, bardzo straszne, chociaż powiem Wam szczerze, że nie miałam bardzo dużo chłopaków, chyba dwóch i mojego męża, więc no tak naprawdę miałam dwa zerwania, więc tutaj myślę, że nie było to jakieś bardzo straszne. W dowodzie wpisałam sobie 1,75 m, ale chyba jestem troszeczkę niższa i myślę, że mam około 1,73 m. W chwili obecnej ważę 77 kg i mam w chwili obecnej bardzo duże postanowienie, aby zbić tą wagę do okrągłej liczby, czyli do 70. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Niestety nie mam żadnego tatuażu, lecz mam w planach zrobić sobie tatuaż, ale nie jest to taka prosta sprawa, jakby się mogło wydawać. Chciałabym sobie wytatuować imię mojej córeczki, jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, ale mam nadzieję, że kiedyś sobie sprawię tatuaż właśnie taki, jaki sobie umyśliłam. Jakiś piercing, mam tylko kolczyki tak naprawdę i zawsze marzyło mi się jeszcze kilka dziurek w uchu, więc zobaczymy, wszystko jeszcze przede mną. I mi przypomina się para Beatki i Andrzeja z serialu Przepis na życie. Po prostu uwielbiałam ten serial, niestety skończył się i postać Beatki i Andrzeja była dla mnie naprawdę zabawna, świetnie grali w ogóle. Maja Ostaszewska i Adamczyk po prostu, jeśli chodzi o tą parę, wymiatali. Serial. No to tak jak już Wam wcześniej powiedziałam, obejrzałam wszystkie sezony Przepisu na życie. Bardzo lubiliśmy z moim mężem i lubimy nadal oglądać Czystą krew i już niebawem będzie nowa seria, więc już tutaj nowy sezon, już po prostu się napalamy na to. Również lubiliśmy oglądać Rodzinę Borgiów. Jak byłam dzieckiem, no nastolatką, to uwielbiałam Backstreet Boysów i tak naprawdę znam większość Piosenek na pamięć, więc tutaj od czasu do czasu sobie wspominam te czasy, puszczam sobie właśnie Backstreet Boysów i sobie słucham. Bardzo lubię Within Temptation i System of a Down. Są to moje klimaty, bardzo, bardzo je lubię. I też z polskich bardzo lubię Eneja, naprawdę bardzo pozytywne piosenki. W chwili obecnej czego może mi brakować? No mojej rodzinki na przykład, która mieszka kilkaset kilometrów ode mnie, ale niedługo mam nadzieję, że się z nimi spotkam, więc tak naprawdę mojej rodziny pochodzenia bardzo mi brakuje, czyli moich rodziców i mojego rodzeństwa, tak na co dzień. Myślę, że tutaj powiem Wam piosenkę Eneja, Tak smakuje życie, bądź Sensoryczno-liryczna, również bardzo fajnie mi się kojarzy i lubię przy niej tańczyć i śpiewać razem z moją córeczką. Mam lat 27 rocznikowo, ale skończę 27 lat dopiero w lipcu. Znak zodiaku. Z tym znakiem zodiaku jest troszeczkę dziwna sprawa, ponieważ ja jestem na pograniczu raka i lwa. I mój mąż sprawdził, że w godzinie mojego urodzenia był jeszcze rak. Więc ja przez 25-6 lat mojego życia zawsze mówiłam, że jestem lwem, ale tak jeśli już tak szczegółowo, no to jestem rakiem, ponieważ ja się urodziłam o wpół do pierwszej w nocy, a lew dopiero wszedł o godzinie 10 przed południem, więc no zodiakalnie chyba jestem rakiem. Akceptacji, wsparcia, rozmowy, takiej przyjaźni. Po prostu mam to szczęście, że znalazłam mojego męża, tak naprawdę odnaleźliśmy się, znaliśmy się całe życie, więc tutaj nie było gdzie szukać tak naprawdę. Ale bardzo lubię właśnie w moim mężu to, że mogę zawsze z nim porozmawiać na każdy temat, jakiego pytania sobie nie wymyślę. On jest oczytany bardzo dobrze, więc zazwyczaj zna odpowiedzi na większość moich pytań, a jak nie, no to zawsze znajdzie tą odpowiedź, jeśli jest taka potrzeba. Nic nie zdarza się bez przyczyny. Ja jestem tego zdania, że nic nie zdarza się w naszym życiu bez przyczyny. Jestem zdania, że gdzieś jest zapisany los naszego życia i po prostu wszystko się wypełnia i tak naprawdę nic nie dzieje się bez przyczyny. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest po coś, po to, aby nas doświadczyć, po to, abyśmy po prostu czasami docenili życie, to co mamy i tak dalej, więc tak, nic nie dzieje się bez przyczyny. Ulubiony aktor: Johnny Depp.
Ulubiony kolor? W chwili obecnej jest to kolor czerwony, bardzo lubię czerwone dodatki. Głośna. Myślę, że głośna. Bardzo lubię z moją córeczką tutaj urzędować sobie i głośno słuchać muzyki. Mamy swoje ulubione piosenki, więc myślę, że głośna muzyka. Jak słucham również na słuchawkach, też słucham muzyki bardzo głośno. Zazwyczaj do łazienki, ponieważ jest to miejsce, w którym mogę się zamknąć i nikogo nie wpuszczać. Ekspresówka i myślę, że 7 minut to maks, jeśli chodzi o prysznic. Jak widzieliście, jestem w stanie wykonać sobie makijaż w 2,5 minuty, więc gdybym musiała naprawdę ekspresowo wyjść z domu, to 15 minut myślę, żebym się zebrała, ale jak już mam czas zaplanowany, żeby wyjść w miarę sprawnie, no to zajmuje mi to około 40 minut. Myślę, że to nie jest dużo. Nie przypominam sobie, abym tłukła się w szkole, czy to podstawowej, czy w gimnazjum, czy w liceum, ale myślę, że z moim rodzeństwem zdarzały się takie <laughs> bijatyki, więc no i taki nie. Cóż podoba mi się u chłopców? Nie wiem, czy to chodzi o cechy charakteru, czy o cechy wizualne. Jeśli chodzi o cechy wizualne, bardzo lubię długie, zadbane palce. Mam to szczęście, że mój mąż ma idealne dłonie, które bardzo mi się podobają. Lubię również męskie pośladki, że tak to określę. A jeśli chodzi o cechy charakteru, to oczywiście poczucie humoru, mądrość taka, która po prostu mnie na przykład bardzo rajcuje, ponieważ tak jak już Wam wspomniałam, mój mąż ma bardzo dużą wiedzę i kiedy on naprawdę opowiada czasami, to ja mam naprawdę czasami gęsią skórkę. Myślę, że tutaj brak higieny odpowiem, jeśli chodzi o takie przyziemne sprawy. A jeśli chodzi o takie cechy charakteru, czego nie lubię, takiego egoizmu, że tak to określę, takiego egocentryzmu, takiego zachowania, że jestem naprawdę idealny, wspaniały i w ogóle i powinniście mi wszystko dać, ponieważ mi się to należy. A dlaczego dołączyłam do YouTube? Ponieważ chciałam dołożyć swoją cegiełkę do właśnie tego światka makijażowego, że tak to określę, ponieważ szukałam filmów takich, jakie by mi odpowiadały, czyli kroczek po kroczku pokazane, w jaki sposób przygotować makijaż i tak naprawdę tak to się zaczęło. Potem oczywiście rozwinęła się ta cała działalność, czyli rozszerzyła się tematyka, nie tylko makijaż, ale również recenzja. Odezwałam się do Was, dowiedzieliście się o mnie dużo, dużo więcej rzeczy. No i przez te 4 lata, czy 5 prawie, że dosyć sporo już doświadczenia i w kręceniu, i w montowaniu filmów zdobyłam, więc jest to naprawdę bardzo fajne doświadczenie.
Czego się boisz? Boję się panicznie węży i po prostu widoku węży i po prostu również boję się burzy, takich trzaskających po prostu grzmotów i również błyskawic. No i oczywiście jak każdy boję się śmierci, chorób i tym podobnych rzeczy, które diametralnie zmieniają nasze życie. Powiem Wam, że jakoś się uchowałam od tego, płakałam ostatnio chyba ze śmiechu, mąż mnie chyba raz śmieszył, ale żebym tak płakała z jakiegoś smutnego powodu, no to nie jestem w stanie Wam powiedzieć na chwilę obecną, nie przypominam sobie. Myślę, że jakąś godzinę, 2 godziny temu mojej córeczce. Z tym też jest taka dosyć ciekawa historia, ponieważ nie wiedziałam, że rozwinie się tak ta moja przygoda na YouTubie i zamieściłam swój pierwszy film na koncie YouTube, który utworzył mój mąż lata, lata, lata temu i po prostu on przypadkowo właśnie utworzył kanał asd525, no i tak już zostało, po prostu wgrałam już miliony filmów, no i po prostu już szkoda było kasować filmy i logować się na swój wymyślony własny kanał, ale wymyśliłam właśnie swój drugi kanał Okiem Matki, na który Was serdecznie zapraszam. No i ten kanał już ma taką porządną nazwę, a co znaczy asd525 do tej pory nie mam zielonego pojęcia. Powiem Wam, że nie jestem molem książkowym i bardzo mało książek ogólnie czytam, ale ostatnią książką, którą przeczytałam prawie do końca, był Język niemowląt. Książka, którą aktualnie czytasz? Nie czytam żadnej książki aktualnie. Była to moja córeczka, która jeszcze tak naprawdę nie mówi i która właśnie wstała i przyszła do mnie. A tak rozmawiać z osobą, to rozmawiałam ostatnio z moją sąsiadką. Jest to moja bardzo bliska koleżanka. Bardzo lubię pizzę, uwielbiam pizzę i również kebab i takie sałatki na winie, że tak to określę, czyli to, co jest w lodówce i się nawinie, to ląduje w sałatce. Bardzo chciałabym pojechać do Londynu i do Paryża i mam nadzieję, że jest to w zakresie realnym naszym rodzinnym. Chciałabym pojechać właśnie rodzinnie z moim mężem i z córeczką właśnie do Paryża i Londynu. Jeśli chodzi o mieszkanie, jestem nadal w naszym dużym pokoju salonie, ale również byłam też w łazience i zajrzeć do mojej córeczki właśnie, czy spokojnie sobie śpi. Tak, <laughs> podoba mi się mój mąż. No, ze 2 godzinki temu, zanim moja córeczka poszła spać, wycałowałam ją bardzo mocno.
Nie pamiętam, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, kiedy mnie ktoś obraził. Bardzo lubię marcepan i migdały. Myślę, że marcepan i migdały, ale to jest to samo tak naprawdę. Tak naprawdę nie umiem grać na żadnych instrumentach. Mój mąż nauczył mnie na pianinie grać taką melodyjkę na dwa palce, więc jeśli chodzi o takie granie, komponowanie, no to <laughs> niestety nie gram na niczym. I myślę, że kolczyki, dużo kolczyków mam, bardzo często je zmieniam i myślę, że kolczyki nadają twarzy bardzo taki interesujący wygląd. Myślę, że tutaj wszystko związane z fitnessem, więc tutaj mam nadzieję, że fitness zalicza się do sportu. A Misia, jaką piosenkę ostatni raz śpiewałyśmy? Nie pamiętam, ale tutaj na playliście myślę, że była to jakaś piosenka dla dzieci. Kurczaczki. Jeśli mi się coś przypomni, napiszę Wam tutaj. Również napiszę Wam tutaj, czy użyłam tego tekstu, ale ja zazwyczaj nie podrywałam facetów, więc tutaj myślę, że go nie użyłam. Intensywnie spędzałam swój wolny czas razem oczywiście z moją córeczką i z moją teściową, u której byłam ostatnio właśnie cały tydzień. Wszyscy, którzy jeszcze tego tagu nie nakręcili, niech nakręcą. Ciekawe są pytania, więc myślę, że również można się dowiedzieć czegoś takiego fajnego na nasz temat, więc tutaj jeśli kogoś zdecyduję otagować, będą to osoby spisane na dole. Z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa pa! Pa pa! Pa pa! Pa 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 pa!